I wielu z nas dzisiaj będzie brało udział w tej radości, jaką jest ta decyzja, że człowiek chce kogoś kochać.
Alone in a room that's just filled with my soul. And so I came to this place, I'm looking for a familiar face, and that's when I
W dzisiejszym świecie, w którym czasami mamy tak wiele pieniędzy, różnych rzeczy, pięknych zdjęć, czasami brakuje nam właśnie tego, co jest w życiu najcenniejsze, tej miłości. Dlatego pragniemy Wam dziś właśnie za to podziękować, że podjęliście taką decyzję, by dać siebie nawzajem sobie.
your cup to me.
No dobra, to trzymaj się, brat.
Oh, no, no, oh.
Są takie różne chwile w życiu, ale właśnie miłość jest tą najpiękniejszą.
I can't think nothing better.
Przepraszam.
Romance. 'Cause I came to this place looking for a familiar face, and that's when I
Niech Wam Bóg błogosławi, niech Was prowadzi, niech to wszystko, co Wam bliscy przekazali, rodzice, życie, dobro i wiarę. Niech Wam Bóg wynagradza i Was prowadzi.
'Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart you're looking so blue on the
Ja, Kornel, biorę ciebie, Irmino, za żonę
Ja, Irmina, biorę ciebie, Kornelu, za męża,
i ślubuję ci
miłość
wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że cię nie opuszczę.
aż do śmierci.
your cup to me. The cappuccino is what matters me. The way you came toward me, dragging your feet, and I just smiled at you.